Judaizm naucza, że odwiedzanie cmentarza wyraża szacunek do zmarłego oraz pamięć, która nie umiera. Część duszy jest zawsze przy grobie, więc podczas odwiedzin relacja zmarłego i odwiedzającego jest wzmacniana.
Znajdujemy się na cmentarzu żydowskim w Tarnowie, w jego starej i nowej części.
Najczęściej odwiedza się groby bliskich i uczonych w piśmie. Od wieków, w czasach wojen i prześladowań, Żydzi odwiedzali cmentarze, prosząc zmarłych, aby zanieśli modlitwy do Boga. Tradycyjnie na macewie stawia się kamyczek, który ma symbolizować, że dany grób został odwiedzony.
Obserwując inskrypcje nagrobne, możemy zauważyć takie tendencje, iż Żydzi tarnowscy pomału się asymilowali w wieku XIX.
Zwyczajowo odwiedza się grób podczas Szloszim, czyli 30 dni od pogrzebu, w każdy Jorcajt, czyli rocznicę śmierci, oraz przed Rosz Haszana i Jom Kippur. Niektórzy odwiedzają cmentarz 15 dnia każdego miesiąca. Według tradycji nie odwiedza się grobów w szabat, święta, Rosz Chodesz i dni półświąteczne Pesach i Sukot. Odwiedzanie grobu zwyczajowo ogranicza się przez pierwsze 12 miesięcy od śmierci, za wyjątkiem Szloszim i stawiania macewy. Przybywając na cmentarz po 30 dniach nieobecności, odmawiamy specjalne błogosławieństwo związane z odwiedzeniem miejsca pochówku. Przy grobie recytujemy Psalm 91.